Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie to Q&A. Od razu na samym początku chciałabym Was bardzo przeprosić za to, że nie było dwa aż tygodnie filmików. Mówiłam, że będą częściej, ale jest szkoła. Musiałam się zakumplować z nową klasą, zaklimatyzować i po prostu od razu nauczyciele sprawdzają, robią pełno kartkówek, testów, no i nawet jeżeli jesteście teraz w pierwszej gimnazjum, to sami wiecie, że jest trudno. No może nie aż tak, ale jednak jest wycisk i trzeba się troszeczkę uczyć. I na Facebooku przepraszałam Was wczoraj za to, że nie było właśnie filmików przez dłuższy czas. I zrobiłam konkurs na wygranie dwóch fajnych książek. Są to biografie, wiem, że większość osób raczej lubi te akurat gwiazdy. Jest to książka One Direction. To jest chyba biografia, no i jeszcze Beyoncé. Jest wszystko podane na Facebooku, tam są zasady konkursu i zapraszam właśnie, przesyłam Was na mojego fanpage'a. Justyny nie ma, ale zadała mi parę pytań, które zadawaliście pod postem i ona po prostu odpowiedziała, bo to są pytania bardziej do nas i właśnie odpowiadamy na nie razem przez Facebooka. Będę czasem odpowiadać za nas dwie, bo czasami są pytania również do samej mnie. Tutaj czasami może być mój królik, bo sobie lata, bo właśnie jest wypuszczony. No to zaczniemy od Kaśki Czarnik. Jakie macie hobby? Raczej nie mamy wspólnego hobby. Ja mam na przykład hobby taniec. Nie wiem, czy Justyna ma, bo czasem się to każdej osobie zmienia. Ja akurat o to się jej nie pytałam, więc nie wiem. Może jak nagram z nią filmik kiedyś, to może się jej zapytam i wam odpowiem. Teraz takie pytanie z typu to czy to, więc fajne, też lubię takie pytania i będę na nie odpowiadać. Fioletowy czy niebieski? Niebieski. Pies czy kot? Pies. Laptop czy tablet? Laptop. Samsung czy LG? Samsung. Oczywiście nie wiem, jak LG-ki działają, bo nie miałam, ale raczej wolę Samsungi. Telewizja czy ty? Częściej spędzam czas na YouTube. Bransoletka czy naszyjnik? No mam bransoletki, więc chyba bransoletki. Przyjaciółka czy chłopak? Nie mam chłopaka, więc wybieram przyjaciółkę. Sinsay czy Zara? Oczywiście, że Sinsay. Spodnie czy sukienka? Raczej spodnie. Lato czy wiosna? Lato. Zima czy jesień? Ani tej, ani tej pory nie lubię. Ale jak muszę wybierać, to jesień. Czy lubicie parkura? Uprawiacie go?
Parkour to jest coś naprawdę dziwnego. Raczej może dla kogoś to może być pasja, hobby, ale jakoś nie lubimy. Jak zadałam Justynie to pytanie, to <laughs> oczywiście, że nie. Lubisz Dawida Kwiatkowskiego, chociaż jakieś jego piosenki? Lubię Dawida Kwiatkowskiego, raczej może go nie uwielbiam, nie jestem jego fanką, ale lubię jego piosenki niektóre, no nawet jest spoko. Kalina Nowak, jaki był wasz pierwszy youtuber, którego zaczęłyście oglądać? I tu mam zapisane, że to były Hejlobuzy i zgadzam się z tym z Justynką w 100%. Teraz jestem cała w tej sierści królika. Głaszczę go i <coughs> pełno kłaków twoich, widzisz? Widzisz? Dobra, muszę to odgonić, pewnie tu będzie miliony latać takich. Huh. Jaki youtuber jest waszym ulubionym? Naszym ulubionym youtuberem jest Angelika z kanału Littlemooonster. Zawsze oglądam jej snapy, YouTube'a i też wszystko. Bardzo, bardzo ją lubimy. Czy macie jakieś zwierzątko? Ja mam zwierzątko swojego ukochanego, pięknego króliczka. No, chodź, no, nie chcę się pokazywać. Mam króliczka i Justyna ma psa. Pełno tych kłaków! Czy macie wspólne obsesje? Mamy na punkcie słodyczy. Raczej, no może ja nie jem aż tak dużo słodyczy. Nie. Siostra czy przyjaciółka? To jest moja i siostra, i przyjaciółka, bo mogę jej powierzyć każdy sekret. Naprawdę jest moją przyjaciółką i siostrą, tak naprawdę. Ulubiona książka, film. Czyli nasz ulubiony film to jest Niezgodna. Na 100% polecam film Niezgodną. Ale książki nie mamy wspólnej ulubionej. Ciastka czy cukierki? <laughs> Ciastka. Czarny czy biały? Czarny. Pepsi czy Coca-Cola? Coca-Cola. Telefon czy laptop? Między tym a tym to jednak telefon. Domek czy blok? Blok. For Fun TV czy SK? Nie to, żebym jakoś faworyzowała, ale częściej słucham Eski. Snap czy Facebook? Oczywiście, że Snap. <laughs> Chciałam już powiedzieć Facebook. Fajnie, mama do mnie dzwoni. Halo, mamo. Paula. Ile się znacie? Znamy się 6 lat. Lubicie donaty? Tak, bardzo lubimy. Jak się poznałyście? Poznałyśmy się w szkole. Macie jedną wspólną przyjaciółkę? Julita zadała pytanko. Mamy Ewelinę. Bardzo pozdrawiam serdecznie Ewelinę. Tak, to nietoperze to Okropne stworzenia. Widziałyśmy je koło bloku Justyny. Jeżeli nie wiecie, co to jest nietoperz, to jest takie małe, wkurzające ptaszysko. Tak naprawdę nie wiem, co to jest, ale to jest ptaszysko, które może ci się wplątać we włosy. Jest takie nieogarnięte, lata wszędzie, tu, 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 tu. Jak się już wplącze we włosy, to trzeba się ogolić, jeszcze to ci się macha we włosach. Raczej ja nie miałam takiego czegoś, ale słyszałam opowieści moich koleżanek i to nie jest fajne uczucie. Agata, jeśli miałabyś okazję pocałować jednego youtubera, którego byś wybrała? Jednego. Na pewno DJ byłby dla mnie za stary. Może Jasia. Jasia Dąbrowskiego. Ola Szczepańska. Kasiu, czy jak będziesz miała 20 lat, to twój kanał będzie istniał? Wiesz co, tak naprawdę nie wiem. Bo tego nie da rady Co ty, królik, robisz? Tego naprawdę nie da rady przewidzieć. Ale no może, jeśli nic mi nie przeszkodzi w tym, no to może będzie. <laughs> Widzicie go? No i co mnie lizes? Co mnie lizes? Wiktoria, oglądacie Taniec z Gwiazdami? Nie oglądamy. Co byście zrobiły, gdyby na ulicy zobaczyło waszego ulubioną celebrytkę? Celebryta, która zaprasza ludzi na domówkę. Mówi się podszedłybyśmy, czy królik? Podszedłybyśmy, czy podszlibyśmy? No nie, nie wiem. Na pewno jakoś. Podeszłybyśmy. Na pewno zwróciłybyśmy uwagę sobie. Jego. Nie umiem ułożyć zdania. Tak dawno nie nagrywałam, że aż zdania nie umiem ułożyć. No, oh my god, guys. Oh my god, guys. Na pewno jakbyśmy spotkały youtubera. No i ten wyraz. Podszedłybyśmy. Podeszłybyśmy. Nie wiem. Boże, teraz mam załamkę życiową. Jak to się mówi? Jestem polonistką w klasie humanistycznej, a jednego wyrazu nie wiem, jak się mówi. A dzisiaj miałam sprawdzian z czasownika. No nie, no. Brawo dla mnie, nie? Ło, taka jedna dziewczyna zadała. Oliwia, pozdrawiam Oliwię. Tyle, tyle, tyle tych pytań porównujących. Zaczynamy. Biały czy czarny? Biały. Lewy Twix czy prawy Twix? Lewy. Neymar czy Messi? Messi. Ariana Grande czy Justin Bieber? Ariana. Snickers czy Mars? Snickers. Książka czy film? Film. Pepsi czy Coca-Cola? Komputer Pepsi czy Coca-Cola? Coca-Cola. Komputer stacjonarny czy laptop? Laptop. Snap czy Instagram? Snap. Facebook czy Snap? Snap. Komputer czy telewizor? Komputer. Puma czy Nike? Nike. Mały czy duży pokój?
No, ja mam mały. Niech będzie duży. Piłka nożna czy tenis? Piłka nożna, pozdrawiam Gwardię. Idealne pytanie. Katkajs. Pozdrawiam Gwardię, pozdrawiam moich kolegów z klasy. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Angelika zadała idealne pytanie. Jaki macie styl i czy wymieniacie się czasem ubraniami? Daję przykład. Justyna przed chwilą była u siebie w domku. Przyszła do mnie. Chcemy wyjść na dwór z kolegami, koleżankami. Uznała, że musi się przebrać, więc zamiast iść do domu, to pożycza ubranka ode mnie, bo tak naprawdę mamy ten sam styl i jak jestem u niej, to ona też mi czasem pożycza swoje ubrania i jest good. No więc warto pożyczać sobie ubrania. To by było już tyle, nie ma już więcej pytań. Możecie teraz zadawać pytania w komentarzach, zasubskrybować, dać komentarz, załapkować. Zapraszam na fanpage'a i na ten konkurs cały, na mojego Snapchata, Aska, Instagrama i na wszystkie portale społecznościowe. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnego odcinku. Będzie ich o wiele częściej, mam nadzieję, proszę, żebyście mnie zrozumieli. Dziękuję Wam za obejrzenie, trzymajcie się, pa!